Mam dla Ciebie dziesięć świeżutkich, niesamowitych narzędzi A I. Wszystkie nowe i darmowe, a niektóre przełomowe. A wśród nich multifunkcyjne generatory i edytory obrazów, narzędzia trzy D do obrazów i filmów, generatory deepfake'ów, czyli narzędzia animujące portrety, lepsze niż kiedykolwiek. OmniParser, moduł do rozpoznawania interfejsów, który radykalnie zwiększa skuteczność agentów A I w obsłudze ekranów. I znacznie, znacznie więcej, więc nie tracimy czasu i przechodzimy do szczegółów każdego z nich. OmniGen to generator obrazów, który unifikuje funkcje wielu technik i modeli w jednym modelu. Potrafi oczywiście całkiem nieźle generować obrazy, ale oprócz tego potrafi też rozpoznać i zastąpić poszczególne obiekty na obrazku za pomocą samego prompta, na przykład treść notatki, jak tutaj, albo ubranie na to z referencyjnego obrazu, jak na tym przykładzie. Zmienić styl obrazu, zachowując treść na podstawie referencyjnego obrazu, umieścić obiekty i postaci na nowo wygenerowanym, usunąć rozmycie, rozjaśnić niemal nieczytelny obraz, rozpoznać pozę, oznaczyć obiekty określone w prompcie jak okna, a nawet rozpoznać, jak mają się dwa obrazy do siebie i przekształcić nasz obraz w ten sam sposób. A najlepsze jest to, że jest to model open source. Wymagania sprzętowe są dobrze opisane i wynika z nich, że w większości scenariuszy uda nam się uruchomić model na szesnastu gigabajtach V RAM, choć konsumenckie karty graficzne w bardziej skomplikowanych scenariuszach będą potrzebować nawet kilku minut na jedną generację. Mamy też możliwość wypróbowania modelu na Hugging Face. Wszystkie linki, w tym do GitHuba, Hugging Face, artykułu i dokumentacji znajdziesz pod filmem. Bardzo podobnie działa następny model, ACE, czyli All Around Creator and Editor od Alibaby. ACE radzi sobie dobrze z animowanymi scenami, które możemy właściwie dowolnie edytować za pomocą prompta, dokładnie tak jak widać to na prezentacji. Więc wrzucamy zdjęcie mężczyzny i prosimy o umieszczenie go w beżowym płaszczu na tle wysokich budynków. Następnie prosimy o oddalenie tego zdjęcia. Kolejno o ten sam obrazek, ale w glinie. Następnie umieszczenie wieży telewizyjnej w tle i kolejno o dodanie napisu Travel Sculpture. Jednak model nadaje się właściwie wyłącznie do kreskówek, komiksów i podobnych dzieł. Fotorealizm nie jest jego mocną stroną. Jednym z zastosowań wspomnianych w artykule jest przygotowywanie kolejnych klatek animacji i według dostarczonych przykładów rzeczywiście robi to wrażenie. ACE także jest open source i także mamy dostępne demo na Hugging Face. A jakby tego było mało, dostajemy gotowe workflowy do ComfyUI, a sam model możesz zainstalować automatycznie z poziomu ComfyUI Managera.
InstantIR, czyli Blind Image Restoration with Instant Generative Reference. To narzędzie, które w spektakularny sposób przywraca szczegóły na zdjęciach dzięki technologii Blind Image Restoration. InstantIR pozwala też na sterowanie procesem renowacji za pomocą promptu, dzięki czemu mamy nad nim większą kontrolę. Oto jak działa. Mamy tutaj niskiej jakości zdjęcie psa i po zastosowaniu modelu zdjęcie wygląda tak. W drugim przypadku mamy niskiej jakości zblurowane zdjęcie rzeźby i po zastosowaniu modelu zdjęcie wygląda w ten sposób. Mamy tu też kilka innych przykładów modeli konkurencyjnych do InstantIR. Po lewej stronie w kolumnie widzimy zdjęcie w jakości oryginalnej, natomiast w kolejnych kolumnach poszczególne modele i na końcu InstantIR. Możemy zauważyć na przykładzie twarzy tych żołnierzy, że w żadnym wypadku nie wyglądają one specjalnie dobrze. Nie jest to w praktyce stosowalne. Natomiast efekt w przypadku InstantIR jest znacznie lepszej jakości. Podobnie w tym przypadku i w tym. Możemy też sterować procesem renowacji za pomocą prompta i na przykład z takiego obrazka królika zrobić świnkę, albo ze zdjęcia kwiatów wiśni zrobić kwiaty róży. Kod modelu dostępny jest na GitHubie razem z instrukcją instalacji, a jeśli chcesz go tylko wypróbować, to jest też dostępna przestrzeń Hugging Face, gdzie można wrzucić zdjęcie i po prostu sprawdzić, jak działa. I tu muszę przyznać, że wyniki w moim wypadku nie są nawet blisko tego, co deklarowane jest w papierze. I nawet referencyjne dostarczone przez nich obrazki nie wychodzą tak dobrze, jak to, co widzieliśmy przed chwilą w ich prezentacji. Może ja coś robię nie tak, ale nie sądzę. Próbowałem różną ilość kroków, różne seedy, różną wartość C F G i za żadnym razem nie udało mi się uzyskać specjalnie lepszych efektów. Zresztą próbowałem nie tylko ten obraz, ale także kilka innych i kilka własnych. No i to są efekty. Więc ten model traktowałbym raczej jako ciekawostkę. MoGe to narzędzie od Microsoftu, które dekoduje zdjęcia do przestrzeni trójwymiarowej. Na prezentacji możemy zobaczyć na kilku przykładach, jak działa to narzędzie i na przykład z takiego zdjęcia może nam zrobić taką trójwymiarową przestrzeń, gdzie doskonale widać wszystkie przestrzenne relacje między obiektami, między ich położeniem, odległości i tak dalej. Również na tym zdjęciu możemy zobaczyć, w jakiej odległości od siebie stoją astronauci, w jakiej odległości są od ściany, gdzie są flagi, stół. Co więcej, model ten radzi sobie nie tylko ze zdjęciami, ale również z wideo. Tutaj mamy kadr z przyjaciół i muszę przyznać, że model ten działa naprawdę dobrze w porównaniu do innych, które widziałem do tej pory. W przypadku MoGe, tak samo jak i w poprzednim, mamy kod na GitHubie i także instrukcję instalacji, więc możemy sobie lokalnie uruchomić ten model i również mamy przestrzeń na Hugging Face. I tu załadowałem zdjęcie auta I muszę powiedzieć, że efekty są naprawdę niesamowite. Widzimy tutaj, że samochód jest bardzo blisko obiektywu, a w dalszej odległości, kilkadziesiąt metrów dalej, mamy ogrodzenie, a za nim jeszcze dwa drzewa. I kiedy spojrzymy na ten model trzy D, widzimy, że mamy tutaj samochód, kilkadziesiąt metrów dalej, rzeczywiście w sporej odległości, możemy sobie na to rzucić z góry, w sporej odległości od samochodu mamy płot i znowu kilkanaście metrów za nim drzewa. Więc te relacje odległości są naprawdę bardzo dobrze zachowane, podobnie jak i same płaszczyzny. Jak spojrzymy na samochód z tej strony, to widzimy bok samochodu, możemy też zobaczyć wyłącznie tył samochodu, więc mamy wszystkie płaszczyzny i odległości naprawdę nieźle zachowane. DimensionX to bardzo podobne narzędzie do MoGe, z tą różnicą, że nie zostawia białych plam, ale wypełnia je wygenerowaną treścią. Oto jak działa. Na podstawie jednego zdjęcia dostajemy trójwymiarowy obraz, który możemy przybliżać, oddalać, zmieniać kąt kamery, a wszystkie części obrazu niewidoczne na oryginalnym zdjęciu są odgadnięte przez sztuczną inteligencję. Podobnie jak MoGe, to narzędzie także działa z wideo. Możemy go użyć na przykład, żeby zmienić kąt kamery na nagraniu, choć tu już wyraźnie widać, że nie zawsze działa to idealnie. Mimo to myślę, że znajdzie wiele zastosowań. DimensionX także jest open source. Część kodu została już udostępniona, a dalsze części mają się pojawić wkrótce. Mamy też dostępną aplikację demo na Hugging Face. Jeśli chodzi o ostatnio wspomnianą funkcję, czyli zmianę kąta kamery, to Google pochwaliło się modelem ReCapture, nie mylić z ReCaptcha, i robi on dokładnie to, zmienia kąt i położenie kamery w istniejącym wideo. Jak sobie radzi, możemy podejrzeć jedynie na kilku przykładach udostępnionych w artykule. Google nie udostępniło jak na razie kodu ani demo tego modelu, więc niestety nie mogę potwierdzić, czy działa konsekwentnie tak dobrze jak na przykładach. Następne nowe narzędzie to X-Portrait dwa, które ożywia zdjęcia i obrazy, dodając do nich mimikę, ekspresję twarzy i ruch ust na podstawie referencyjnego wideo. Potocznie mówiąc, Deepfake Generator. Możliwe, że słyszałeś już o podobnym narzędziu Runway Act jeden, które robi w zasadzie to samo, ale jest zamknięte i płatne. Istnieje także otwartoźródłowy, szeroko używany Live Portrait, udostępniony kilka miesięcy temu. Jednak X-Portrait dwa radzi sobie po prostu lepiej. Zwłaszcza z naśladowaniem nie tylko ruchu ust, ale mimiki i całej ekspresji twarzy, a nawet języka oraz szybkimi ruchami. Tu możemy zobaczyć porównanie z poprzednią wersją X-Portrait oraz Runway Act jeden. Zwłaszcza na tym przykładzie widać, jak wiele szczegółów jest pominiętych w innych narzędziach w stosunku do X-Portrait dwa. W tym przypadku Runway sobie w ogóle nie poradził.
Również nierealistyczne obrazy obsługuje wyraźnie lepiej niż obydwa wspomniane narzędzia. ByteDance na razie nie udostępnił kodu, ale narzędzie jest bardzo świeże, więc jak sądzę, musimy jeszcze chwilę poczekać. GIMM V F I, Generalizable Implicit Motion Modeling for Video Frame Interpolation, czyli generalizowalne, dorozumiane modelowanie ruchu dla interpolacji klatek wideo. A mówiąc już zupełnie po polsku, model, który z poklatkowego wideo robi płynne slow motion, czyli interpoluje klatki, których brakuje między tymi, które są, aby upłynnić zmianę położenia obiektów między jedną klatką a następną. Tu widzimy oryginalne wideo w lewym górnym rogu, omawiany model w prawym dolnym i dwa inne tu i tu. Zwłaszcza na felgach tego samochodu widać wyraźnie, jak płynnie odwzorowany jest ruch w porównaniu do innych, gdzie o ile sama bryła samochodu się przemieszcza płynnie, to koła przeskakują. Także na tym przykładzie, zwłaszcza zaznaczony fragment tła zachowuje się naturalnie w porównaniu do innych podejść. GIMM V F I także jest open source, tym razem jednak oprócz modelu nie dostajemy gotowego narzędzia, a jedynie kilka baszowych skryptów, więc przyda się nieco wiedzy technicznej i programistycznej, aby zrobić z tego użytek. ConsiStory od NVIDII bez trenowania robi to, co nazwa sugeruje – konsekwentne postacie. Wystarczy nam referencyjny obraz postaci oraz prompt i dostajemy naszą postać w dowolnej scenie. Świetne narzędzie dla animatorów czy twórców ilustracji do książek. Tutaj mamy dziadka w kapeluszu i następnie tę samą postać w wielu scenach. Piszącego liczby na tablicy, pijącego piwo w barze, karmiącego kota czy jedzącego w restauracji. Tu z kolei mamy ilustrację chłopca w starym stylu, a następnie tego samego chłopca w kilku innych scenach. A w przypadku tej dziewczynki możemy zauważyć, że nie tylko jej wygląd pozostaje konsekwentny, ale też na przykład jej słuchawki czy kot. Tu mamy jeszcze kilka przykładów tego, że model radzi sobie świetnie także z fotorealizmem i niezależnie od etniczności postaci. Kod modelu dostępny jest na GitHubie, a demo z intuicyjnym interfejsem na platformie NVIDIA N I M. Warto zaznaczyć, że nie wymaga tworzenia konta ani logowania. Linki pod filmem. OmniParser od Microsoft odczytuje klikalne elementy z interfejsu użytkownika wraz z ich semantyką, opisem, pozycją. Dzięki niemu skuteczność modeli w interpretowaniu, co jest na ekranie i co można z tym zrobić, wzrasta dramatycznie, a to daje wielkie nadzieje, że skuteczność agentów w obsłudze komputera będzie znacznie większa niż obecnie. Agenty A I takie jak AutoGen czy Computer Use od Anthropic, o których mówiliśmy w naszych filmach, mają spory problem z interpretowaniem szczegółów interfejsów użytkownika, przez co ich skuteczność w autonomicznej obsłudze komputera jest bardzo ograniczona. OmniParser rozpoznaje elementy takie jak przyciski, ikony, menu, okna czy pola tekstowe, zaznacza je na screenshocie i opisuje w sposób łatwy do zrozumienia przez model tekstowy. Tu możemy zobaczyć kilka przykładów różnych interfejsów od mobilnego przez aplikację desktopową po strony internetowe oraz jak wygląda taki opis.
A tu widzimy wyniki. Skuteczność G P T cztery w obsłudze interfejsu wzrosła z dziewięćdziesięciu jeden do stu procent w łatwych zadaniach, z niecałych siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent w średnich zadaniach oraz z sześćdziesięciu dwóch do dziewięćdziesięciu w trudnych po zastosowaniu OmniParsera. Średni wzrost to dziewięćdziesiąt trzy i osiem dziesiątych procent w stosunku do siedemdziesięciu i pół procent skuteczności samego G P T cztery. Jeśli budujesz agenty A I, to OmniParser może wnieść ich możliwości na nowy poziom. Kod jest dostępny na GitHubie, a demo na Hugging Face.
To już wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Jeśli chciałbyś zobaczyć film głębiej omawiający którekolwiek z tych narzędzi, no to napisz koniecznie w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć, czyli które narzędzie i jaki temat, jak je zainstalować, testy, a może głębokie omówienie, jak działa dany model. Dzięki za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia następnym razem. Cześć!